Ej, Stefanusz! Patrzaj, ładne niebo.
Fajnie.
Ej, Stefanusz! Pamiętasz, kiedy mówiłem, że chcę zostać raperem? Wiesz, tak, tak, tak jakby trochę mi się plany zmieniły. Bo d, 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 chcę, chcę zostać artystą, jak ten, Da Srinży, czy jakkolwiek było. Patrz, na, na, narysowałem to dla ciebie. Co? Ej, Stefanusz! Nie mam żadnych pomysłów na film, weź mi pomóż, kurde. Ej, Stefa Pociąg! Nie jedź tędy!
Ciuch, ciuch. Siemano, z tej strony wasz przewspaniały youtuber Stefanusz, a dzisiaj zrobimy zemstę na Janufanie. Zapraszam!
Ej, Stefanusz, co się stało?
Ha, it's a prank, bro! Ej, Janufan. Coś ty kur... zrobił! Ja nic!
Dobra, chodźcie, podłączymy go do tostera.
Więc to było tyle. Obczajcie mojego snapa, Facebooka, Instagrama, DeviantArta, Musicali, a ja się z wami żegnam, pa!
Ej, Stefanusz!
Czego?
Weź mi pomóż w matematyce.
Nie.
Ej, Stefanusz! Patrzaj, zgoliłem sobie dredy, no bo wiesz, chcę iść w ślady mojego idola, Czuksa.
Czy ciebie popierdoliło?
Ej, Stefanusz. Stefanusz, Stefanusz, żyjesz!
Aha.
E, he, hej ziomeczki, to ja i e, <laughs> i to, i to jest Stefanusz osiemnasty, to, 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 to jest to, na co czekaliście. No i ja... Nie, dobra, tak poważnie, Stefanusz osiemnasty będzie gdzieś w sierpniu, nie wiem, potrzebuję czasu.